Witam Państwa bardzo serdecznie. A więc aktualnie znajduję się na hostelu na AveParku. Tak jak słychać, gdzie znajdują się mocne przygotowania do kampów. Przyjechałem na AvePark, ostatnio mało nagrywałem, ponieważ szkoła, miałem małe problemy w szkole na koniec roku. No i teraz dzisiaj wpadłem na AWE i dzisiaj zagramy sobie z Majonkami, czyli z Tadkiem Majonkiem i Jerzym Majonkiem, a po prostu w Piga zagramy w trójkę. Także mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Teraz się jeszcze rozgrzewamy. Jak będziemy gotowi, to zaczniemy grać. Pozdrawiam.
Mocne.
Co sądzisz? Dobra, tak jak już mówiłem, jestem z tymi pięknymi braćmi Tadek oraz Jerzy Majonek, Instagramy będą. No i postanowiliśmy, że zagramy w Piga, żeby było krócej, bo w Scoot by trwał za długo po prostu. Także zagramy w Piga. Myślę, że zagramy w Piga na całym AWE, wszędzie, wszędzie gdzie sobie życzy, każdy quarter bank, każda rampa. Zagramy na dwie próby, jeden rebay i last trick rebay. Zagramy teraz papier kamień, zobaczymy, kto zadaje pierwszy. Okej, czyli pierwszy, drugi, trzeci, tak? A zagramy po prostu, nie będziemy grali o żadne pieniądze ani części, zagramy o to, że na przykład jak Jerzy wygra, to ja z Tadkiem wstawiamy na swoje Instastory zdjęcie Jerzego i że jest po prostu lepszy od nas na hulajnodze, tak? Zgadzacie się na to? Tak zrobimy. No to zaczynamy, Jerzy zadaje pierwszy. Postanowiliśmy, że nagramy w toalecie, co Jerzy będzie zadawał, bo jest głośno na parku, także Jerzy.
Zadaję Hilfingera na małym flyboxie.
Yo! Pro Rider. Okej, wszyscy zrobili, także teraz zadaję ja. Dobra, ja zadam inwarda pod quarter na tamtym quarterku.
Rozgrzewkę, na tym quarterze zadam redouble'a.
Dobra, Tadek wykonał. Teraz ja powtarzam z Jurasem.
Dobrze, ja tutaj muszę wziąć literkę. Posiadam pi i zadaję teraz pan Jerzy.
Dobra, ja zadaję teraz na Rezi heel rewind, rewind, kickless.
Co jest?
Ja zadałem 3 bary na tamtym quarterze, co przed chwilą, ok? Yeah! Więc mi udało się wykonać na szczęście 3 bary, ponieważ jest szansa, że może dostaną literki. Chociaż mała, ale jest. Pozdrawiam. Druga próba. Czy nie próbujesz?
Literka, literka, no. Próbuję.
S, <laughs> co to jest?
P.
P, A, P, bo my gramy w Piga, jedzie Tadek.
Shit.
Druga próba. Jedzie ProRider.
Nie.
No wezmę, no. Co?
Czyli wszyscy mają teraz po P. Ja mam P, Jerzy ma P i Tadek ma P i teraz zadaje pan Tadek.
Dodaję fronta tu banku.
Nam się to podoba.
No tak średnio bym powiedział.
Średnio, nie? Jedzie. Proszę nie.
No.
<laughs> Mam PI. Jerzy ma PI.
A teraz ja? Dobra, to ja zadaję 3 kicklessy na Rezi.
Ja myślałem, że jednak to trochę zajmie ta gra, ale widzę, że to 3 minuty i po robocie jest. Nie, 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 nie może. Nie. Ja już odpadłem.
No, przez przypadek chillowego trika zastrzeliłem, zapomniałem ją.
Bez szans, bez szans. A więc ja mam pig, odpadam. Dziękuję.
Tadek ma drugą próbę.
O.
Jo! Dobra, ja mam trzy. Odpadłem. Tadek ma dwie. Jerzy też ma dwie, także ja teraz dogram ich piga.
Zadaję dwa inwardy.
Czujesz z tym?
No tak trochę. No słabo, słabo tak. Nie umiem tego zakręcić.
Poszkodowany trochę?
Troszeczkę. Troszkę mocno.
Przez brata.
No. On se śpi, on idzie spać i sobie jeszcze inwardy przed spaniem kręci, więc.
To było dobre.
Lekko skaczowałem. Jakby on to skleił. No dobrze.
Last trick Rebay. Jeszcze ma Rebeya.
Ho, ho, ho.
Co to było? A więc naszego piga wygrał Tadek Majonek. Zaraz wstawimy shoutouty, że Tadek jest najlepszym tutaj. Po prostu, że jest lepszy od nas, ode mnie i od Jerzego. <laughs> Znaczy w sumie taka prawda. Witam was, w sumie was żegnam, ponieważ to już koniec. Zwycięzcą jest zdecydowanie Tadek Majonek. Dziękuję wam za grę, chłopaki. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej braci, po prostu majonków, to piszcie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym odcinku.